Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich Państwa, mieszkańców, media, które zaszczyciły nasz krótki briefing prasowy. Chcieliśmy się z Państwem podzielić bardzo dobrą informacją. W dniu dzisiejszym złożyliśmy dokumenty. Nie tak jak inni, którzy mówią, że są zarejestrowani, a nie są zarejestrowani. My czekamy na weryfikację naszych dokumentacji. Złożyliśmy wszystkie zgody, potrzebne dokumenty do zgód na kandydowanie plus podpisy. I tutaj mam bardzo dobrą informację, no dla nas na pewno, a w szczególności chciałem podziękować wszystkim naszym mieszkańcom naszego pięknego miasta Lubartowa, którzy naszym kandydatom i kandydatkom udzielili gigantycznego poparcia, jeżeli chodzi o podpisy. Nasi kandy-, nasze kandydatki, nasi kandydaci zdobyli, można powiedzieć, udzieliło im poparcia ponad tysiąc osób i te oczywiście podpisy będą weryfikowane i dopiero po weryfikacji dokumentacji, podpisów poinformuję Państwa, jak wygląda kwestia związana z rejestracją naszego Komitetu Wyborczego Wyborców Wspólny Lubartów. My nie zmieniamy szyldów, my idziemy pod tym samym szyldem kolejną kadencję Wspólny Lubartów, nie pojawiają się nowe odnogi, nowe twory, mieszkańcy nas znają. Pięć lat kadencji, ciężkiej kadencji pokazało, na co nas stać, co możemy zrobić, co chcemy zrobić i co zrobiliśmy, bo to, że tutaj, jak Państwo widzą, są nowe osoby z, z nami, to oznaka, że te osoby również z nami współpracowały przez lata. One nie były na pierwszych stronach gazet, one nie były w pierwszych szeregach, to były osoby, które działały w swoich lokalnych społecznościach. Oczywiście Komitet Wyborczy Wyborców Wspólny Lubartów to, to grupa radnych, którzy w tej kadencji bardzo dobrze i mocno działali na rzecz mieszkańców naszego miasta. Pan Grzegorz Gregorowicz, pan Artur Kuśmierzak, pani Renata Mazur, pan Jacek Bernarski, pan Grzegorz Jaworski. Niestety mamy okres wczesnej, wczesnej wiosny, panuje grypa i niestety naszych dwóch liderów list w dniu dzisiejszym nie są obecni, bo spędzają ten czas w łóżkach, chorując, grypa niestety nie wybiera czasu. Powiem tak, dla mnie to jest szczególny dzień, bo po raz pierwszy od kilku tygodni wyszło słońce. Dla nas jest to też pewien rodzaj znak, że wychodzi słońce, bo Wspólny Lubartów zamierza startować do wyborów samorządowych do Rady Miasta Lubartów. Może kilka słów powiem odnośnie tych osób, które są tutaj dzisiaj z nami. Jak Państwo widzą, w przeważającej części są kobiety. I to jest dla nas bardzo ważne, dla mnie osobiście, bo nie mieliśmy problemów z parytetami. Może pokrótce powiem, jak wyglądają nasi kandydaci, szczegóły Przekażemy na naszej takiej konwencji, mini konwencji wyborczej, która odbędzie się niedługo. O niej też Państwa poinformujemy. Cztery okręgi. Liderem okręgu numer jeden jest radny Rady Miasta Lubartów Grzegorz Jaworski. Liderem listy w okręgu numer dwa jest obecna z nami tutaj pani Krystyna Jeziorska. Lider, czy liderką, liderką okręgu numer trzy jest wieloletnia radna Rady Miasta Lubartów, pani Krystyna Bajda, która dzisiaj z nami również tutaj jest. I liderem listy w okręgu numer cztery jest pan Grzegorz Gregorowicz, obecny radny Rady Miasta Lubartów. I to tak pokrótce przedstawiłem liderów list, przekazałem Państwu też, kto z nami startuje. To są szerokie środowiska, środowiska nauczycielskie, środowiska też służb mundurowych, środowiska przedsiębiorców, środowiska mieszkańców, naszych mieszkańców, którzy żyją pośród nas, którzy reprezentują właśnie swoje środowiska w tych wyborach, jeżeli chodzi o wybory do Rady Miasta Lubartów. Mój program, nasz program jest to program kontynuacji działań, które realizowaliśmy jako Wspólny Lubartów w tej kadencji Rady Miasta Lubartów. Na, na pewno twarda infrastruktura drogowa, czyli modernizacja ulic, dróg, chodników, budowa ścieżek rowerowych. Na pewno rozwój komunikacji miejskiej, darmowej komunikacji miejskiej. Mamy w tej chwili jedną linię komunikacyjną. Chcemy zrobić kolejną i przebudować tą pierwszą. W tej chwili jedno auto jeździ po kilkunastu ulicach. Mieszkańcy prosili, żeby wprowadzić kolejną li- linię, żeby przebudować, żeby ten, ta, ta, ta trasa, ten czas przejazdu był dużo, dużo, dużo krótszy. Na pewno będziemy stawiali na kwestię senioralną. To jest też dla mnie bardzo ważne i tutaj wieloletnie rozmowy na temat obiektu, który by służył naszym seniorom do swoich zadań, do swoich zamierzeń, do miejsca, gdzie mogliby się spotkać i realizować swoje plany i działania. Polityka, polityka młodzieżowa dla młodych również mamy w swoim programie, jest, jest miejsce na to. Duży nacisk będę, będziemy kładli, ja jako kandydat na burmistrza oczywiście, ale też kandydaci na radnych, na kwestię związaną na, z szeroko rozumianą infrastrukturą sportową. Chcemy, kończymy, jak wiem, że też inne komitety chcą rozbudowywać infrastrukturę sportową miasta. To słuszny kierunek, to pokazuje, że, że jest to potrzebne. Takim przykładem jest budowa pump tracka, na początku krytykowanego przez wiele środowisk i wielu radnych. Raptownie teraz wszystkim się to podoba, wszyscy biją brawo.
Uważam, że to była dobry, dobra decyzja. Za chwilę będzie skatepark i również koncepcja rozbudowy obiektów sportowych przy, przy, na terenach Mosiru. Co jeszcze ważnego w moim, w moim programie Państwo znajdą? Za chwilę moja strona już jest, istnieje. Za chwilę będziemy ją jeszcze rozbudowywali o szczegóły tego programu, ale nie tylko szczegóły związane, co chcemy zrobić, ale również skąd wziąć finansowanie na to. Przez pięć lat w, w tej kadencji w Radzie Miasta, ja jako burmistrz miasta Lubartów, ale to również moi radni z klubu Wspólny Lubartów, przygotowywaliśmy dokumentację techniczną w wielu aspektach na to, żeby realizować, na środki zewnętrzne przede wszystkim, czekaliśmy na środki zewnętrzne i po to, żeby te środki zewnętrzne mogły nam pomóc jako radnym Rady Miasta Lubartów i mi jako burmistrzowi, żeby realizować te zamierzenia. Tego jest naprawdę dużo. Myślę, że staraliśmy się komunikować na bieżąco, co robimy, jakie projekty realizujemy, a teraz pojawiły się środki zewnętrzne, środki unijne. Dlatego to jest najlepszy czas, żebyśmy mogli dalej kontynuować tą drogę, którą pięć lat temu zaczęliśmy podążać.